Siemano ludzie, tutaj Night King i postanowiłem zaprezentować wam kolejny mechanizm, a mianowicie automatyczną farmę Nether Wartów. Niestety nie jest aż tak automatyczna jak moja pierwsza farma, lecz jest w miarę ok. A mianowicie jak to działa? Naciskamy tu na dźwignię, przebiegamy się pomiędzy jednym a drugim piaskiem, znaczy klockiem i zbieramy większość Nether Wartów. Tam niektóre zostają, ale oj, tak, wystarczy po prostu zamurować tutaj dach, o czym zapomniałem. Ok, to teraz wam pokażę mniej więcej, jak to działa, a później przejdziemy do budowy i pod koniec filmu pokażę wam, po prostu strzelę parę screenshotów i pokażę wam je. Dobra, to teraz przejdźmy do zbudowania. Tu wam pokażę dosłownie jedynie szkielet tej budowli. Także jak ktoś chce sobie zobaczyć, to tutaj ma ten. Trochę ją zmodyfikowałem teraz. Będziemy budowali na zwykłym świecie, ponieważ to jest flat, jest znacznie łatwiej. Ok, co będziemy potrzebowali? Będziemy musieli wykopać dziurę 2 na 5 i w długości na ilość tych syfów, które będziemy robili. I tak, potrzebujemy bazowo jedną dźwignię, 8 klocków wspomagających, repeater, pochodnię czerwoną i 3 klocki redstone'a. Na każde dwie takie te faremki będziemy potrzebowali tak, dwóch netherwardów, to jest logiczne, dwóch piasków dusz, jednego kamienia wspomagającego, jednego pistona, sticky pistona oraz mniej więcej 2,5 kawałka redstone'a. Ok, to przejdźmy do budowy. Ok, zrobimy sobie małą farmę 12 brodawek, więc będziemy musieli wykopać sobie, tu sobie wykopałem dół głębokości 2 na długość 5 i tutaj na 6 oraz 2 na sam mechanizm. Ok, zacznijmy od położenia na samym spodzie 6 lekkich pistonów. Teraz możemy je połączyć repeaterami. Oj, przepraszam was bardzo. Zapomniałem dodać, że będziemy potrzebowali po jeden repeater do każdego klocka, znaczy do każdych dwóch sztuk tego netherwardów. Łączymy to wszystko tym. Ok, sorry za cięcie. Teraz wystarczy, że znajdziemy mniej więcej środek, czyli tu mniej więcej 3. Lepiej zawsze do przodu przejść. W odległości dwóch klocków stawiamy takie coś. Tu pochodnie. Redstone, łączymy to tutaj z tym wszystkim i następnie możemy tutaj sobie zrobić tak, mniej więcej w odstępie dwóch klocków robimy sobie miejsce na naszą tą dźwignię. Stawiamy tu klocek, tu klocek i tu klocek, tak żeby wszystko się przekazywało pięknie. I łączymy wszystko ze sobą. Ok, jak już to sobie stworzyliśmy, możemy postawić tutaj na dole Soul Sand. Następnie tutaj na górze, tego nie musimy.
6 i następnie musimy połączyć tylko wszystko zwykłymi tłokami. Używam bazowego klocka jako stone'a, gdyż ma fajny kontrast. Ok, stawiamy nad tą pochodnią sobie klocek i ustawiamy sobie taką podpórkę. Łączymy tu wszyściutko czerwonym proszkiem i jest już praktycznie wszystko gotowe. Jak widzicie, wszystko się pięknie zbiera. Oprócz tego, że zrobiłem lekki błąd, bo to powinno być dokładnie tu, tu, tu i tu. Dzięki czemu będzie wszystko mobilniejsze z lekka. Ok, stawiam to. I jak widzicie, już będzie można zbierać sobie nasze brodawki. Postawmy sobie jedną brodawkę, już znalazłem, sorry. I rozstawiamy je pięknie tutaj, tutaj, tutaj. I wszystko pięknie, mobilnie się zbiera. Kolejnym aspektem, który możemy wykonać, to rozstawienie stone'a albo jakiegoś dowolnego klocka nad tym wszystkim, tak aby nam się brodawki nie bugowały. Oczywiście możemy wszystko sobie zamknąć pięknie. Tutaj tak, pięknie, pięknie, pięknie wszystko jest. Wszystko pięknie jest. Zróbmy sobie w ogóle tak, to wtedy będzie jeszcze łatwiej można było przez wszystko przejść i można sobie wszystko zbierać. No okej, to by było na tyle. Teraz pewnie widzicie parę screenshotów, które mogą Wam ewentualnie ułatwić budowę. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie całego materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zapraszam do subskrybowania, gdyż jeszcze będę wrzucał na pewno wiele trików, a zawsze lepiej mieć jeden syfny kanał z trikami, bo może się okaże, że będzie coś ciekawego, coś co nie będziecie wiedzieli o tym. Zapraszam Was do obejrzenia moich poprzednich filmów. Oczywiście ostrzegam, że mam parę serii, czyli też sobie gram tak wolno, dlatego będziecie mogli mieć parę syfów, jeżeli Wam się nie chce oglądać, albo ewentualnie ciekawych rzeczy, jeżeli lubicie tak oglądać sobie, jak człowiek chodzi i gra i gada. I praktycznie tu już jest wszystko, cała wartość materiału właśnie przeleciała wcześniej, dlatego już możecie praktycznie wyłączyć film, a teraz sobie tylko pogadam. Także wiedzcie, że proszę Was, lajkujcie film, żeby inni widzieli, że jest przydatny, albo dislajkujcie, jeżeli uważacie, że jest nieprzydatny. To naprawdę pomaga, bo wiem, czy robić więcej takich rzeczy, czy mniej, czy darować sobie robienie, czy nie darować sobie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Komentarze zwiększają wyświetlalność na YouTubie także, więc one też się przydają. Ewentualnie możecie podać mi parę rad, które Pomogą mi w przyszłości. Za to także będę wam bardzo wdzięczny, bo no już nagrałem parę filmów, ale ciągle chcę się doskonalić, wiecie, jak to jest. Także zapraszam was na mój serwer. Zaraz powinien być linkacz gdzieś tutaj, albo znaczy ID. No i tak. Okej, no i cóż tam wam więcej mówić. Dziękuję za oglądanie i na razie. Pa, pa. 10. O, wreszcie wróciły klatki. No i uciekły. Wracajcie, moje kratki.